W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Jakże ten czas szybko leci. Wczoraj o tej porze trwaliśmy w błogosławionym napięciu, oczekując na przybycie do nas, do naszej rodziny parafialnej, Matki z Jasnej Góry. Towarzyszyła nam wielka euforia i wielka radość, kiedy na placu przed remizą pojawiła się ta, która była wyczekiwana, która była oczekiwana. Pojawiła się Matka Boża. I w uroczystej, pięknej, licznej procesji została wprowadzona do naszej parafialnej świątyni. I przez te prawie 24 godziny, dzień i w nocy, bardzo licznie trwaliśmy na modlitwie przed nią. Po prostu byliśmy, pamiętaliśmy, czuwaliśmy. A dziś z pewną dozą nostalgii i takiego znowu błogosławionego smutku przychodzi nam pożegnać Maryję. Ale ważne jest w tym wszystkim jest to, aby zachować w swoich oczach, tych fizycznych, aby zachować w swojej świadomości, a przede wszystkim w swoim sercu jej obraz. Obraz Czarnej Madonny z Jasnej Góry. Niech ten czas nawiedzenia przyniesie w naszym życiu błogosławione owoce. Niech ten czas świętych, pięknych misji, przygotowujących nas duchowo do tego historycznego wydarzenia, przyniesie w naszym życiu błogosławione owoce. Niech Maryja, która z tego jasnogórskiego obrazu wskazuje prawicą na swojego Syna Jezusa Chrystusa, wyprasza nam przed tronem właśnie swojego Syna tę moc, tę siłę, tę odwagę cywilną do tego, abyśmy w naszym codziennym życiu, w naszych małżeństwach, w naszych rodzinach, w naszych sąsiedztwach, w miejscach pracy, w szkole, na boisku, na ulicy, Kierowali się właśnie wskazaniami Jezusa Chrystusa. To będą te błogosławione owoce. To będzie to budowanie cegiełka po cegiełce tego domu, do którego zdążamy, który zapewni nam prawdziwą radość i prawdziwe szczęście. Dziękujemy Maryi za to, że przez tę dobę była wśród nas. Msza święta koncelebrowana, w czasie której ojciec misjonarz Bożemu Miłosierdziu z prośbą o łaskę nieba poleca duszę naszej zmarłej siostry Agnieszki Lamorskiej-Marchewka. Jest to dar serca jej mamy. Ja natomiast we mszy świętej gregoriańskiej pierwszej modlę się o niebo dla duszy naszego zmarłego brata Piotra Franelaka. A teraz stańmy w prawdzie o sobie samych. Uświadommy sobie naszą kondycję, nasze fizyczne i duchowe możliwości. I zapytajmy w sanktuarium swojego sumienia, swojego serca o to, czy sumienie czegoś nam nie wyrzuca. Jeżeli tak, to wspólnie wołajmy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu.